Witajcie, drodzy handlowcy. Usługa informacyjno-analityczna jest w kontakcie system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od danych podsumowujących spółkę. Przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi nieco bardziej szczegółowo. Jeśli to konieczne, możesz wstrzymać odtwarzanie filmu. Możesz szczegółowo przeanalizować wszystkie parametry badanej firmy. Przyjrzymy się wspólnie z Państwem kluczowym wskaźnikom spółki. Orion Group Holdings Incorporated, ticker O R N. Recenzję sporządzono na podstawie aktualnych informacji z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Orion Group Holdings Incorporated należy do podkategorii Building Construction, w porównaniu bierze udział czternaście organizacji. Tabelę zamówień znajdziesz na końcu filmu. Ogólna ocena badanej firmy cztery na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi cztery punkty. Jeśli spojrzeć szerzej, w ramach całego rynku amerykańskiego w ogólności, możemy zobaczyć, że średnia ocena dla rynku akcji jako całości wynosi jeden i siedem dziesiątych punktu. Przeciwko wynikowi czterech punktów Orion Group Holdings Incorporated. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Orion Group Holdings i podkategorii akcji. Zobaczymy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki Orion Group Holdings wykazał dynamikę minus dwanaście i cztery dziesiąte procent. pięćdziesiąt jeden i trzy dziesiąte procent jest przeciwnych zmianom cen w tej podkategorii. Kapitalizacja rynkowa spółki Orion Group Holdings Incorporated o wartości i dwudziestu dziewięciu setnych miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi sto jeden miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi piętnaście setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową tej podkategorii wynoszącą siedem miliardów dolarów. Porównując udziały na giełdzie i kapitalizację bilansu, możemy zauważyć następujące rzeczy. Zajęty udział Orion Group Holdings w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi dwa i dwieście cztery tysiące procent. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej przedsiębiorstwa w podkategorii dobra jeden P K T. Zobowiązania finansowe analizowanej organizacji wynoszą i siedemdziesiąt siedem tysięcznych miliard dolarów. Zobowiązania finansowe w stosunku do wartości księgowej stanowią pięćdziesiąt jeden procent kapitału własnego spółki.
Wynik dla poziomu zobowiązań dłużnych przedsiębiorstwa T O U L zero P K T. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi dwadzieścia siedem i cztery dziesiąte. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą dwadzieścia sześć i cztery dziesiąte. Ocena wskaźnika ceny do zysku giełdowego w porównaniu do spółek z podkategorii zadowalająca zero P K T. Zyski za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły dziesięć milionów dolarów. Szacuje się tymczasowo, że przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy wyniosą trzynaście milionów dolarów amerykańskich. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dobre pięć dziesiątych P K T. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi trzy dziesiąte. Średnia w podkategorii wynosi dwa i dwie dziesiąte. Ocena wskaźnika wartości giełdowej spółki do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobre jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły osiemset czterdzieści milionów dolarów. Oczekuje się, że przychody w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy wyniosą tysiąc dziesięć milionów dolarów amerykańskich. Ocena wskaźnika prognozowanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Marginesowość wynosi jeden i trzy dziesiąte procent, przy średniej tej podkategorii wynoszącej osiem i pięć dziesiątych procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii zadowalająca zero P K T. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi jeden i dwieście dwadzieścia jeden tysięcznych procent. Jest to o trzysta trzydzieści trzy procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów, podczas gdy w podkategorii jest sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi pięć i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii dwadzieścia cztery i osiem dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dostateczny zero P K T. Objętość sprzedaży firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi czterysta czterdzieści cztery tysiące dolarów amerykańskich. Podkategoria dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Ocena sprzedaży na pracownika w porównaniu do wyników podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Krótka pozycja wynosi trzy i osiem dziesiątych procent w porównaniu do średniej dla podkategorii wynoszącej dwa i osiem dziesiątych procent.
Wskaźnik R S I czternaście pokazuje poziom trzydziestu trzech procent dla firmy Orion Group Holdings Incorporated. Natomiast w przypadku podkategorii poziom ten wynosi około pięćdziesiąt dziewięć procent. Rzeczywista wycena akcji spółki wynosi około siedem i siedemnaście setnych dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około jedenaście i jedenaście setnych dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna dla wszystkich. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera absolutnie wszystkie publicznie akceptowane decyzje systemu odniesienia wyceny akcji w danym sezonie. GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy giełdowej Orion Group Holdings Incorporated. System informacyjno-referencyjny GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz transakcję na wzrost po cenie siedmiu i osiemnastu setnych dolara amerykańskiego. Zlecenie jest otwarte, ponieważ spółka ma dość wysoką wycenę i zmianę ceny. Ocenę przedsiębiorstwa przeprowadzono stosując podejście wartościujące, indeks Akime. Zysk jest ustawiony na dziesięć i trzy dziesiąte. Stop loss ustawiony jest na cztery i sześć setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku zlecenie zostanie zamknięte automatycznie na podstawie wyników sesji giełdowej z dnia czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu handlowym przed tą datą. Serce A L A B stanie się zleceniem sprzedaży salda. Film o równoważeniu zamówienia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. Przy zamykaniu któregokolwiek ze zleceń głównego lub bilansującego. Kolejne zamówienie jest zamykane po aktualnej cenie. Dziękuję bardzo za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU.Markets.